Póki co. Cześć kochani, witam serdecznie.
O Boże.
Cześć, dzisiaj zaczynamy trochę nietypowo. Nie wiem, co chcę dalej powiedzieć.
Nietypowo, witam się z wami w samochodzie. Jeszcze tego nie było.
Nikt na polskim YouTubie jeszcze tego nie zrobił. Przejedziemy się dzisiaj do firmy. Kochani, zapnijcie pasy, będzie ostra jazda.
Możecie być zaskoczeni, ale otwieram vloga w samochodzie, jadę do firmy. I co wy na to?
A ludzie tam takie już pospadali z krzeseł. Dobrze, no czyli zaczęło się nietypowo, tak jak chciałam. Kompromitacją całkowitą. Nie no, to co chciałam powiedzieć, to że ten film będzie głównie opierał się na jadłospisie na 2000 kalorii. Właśnie chcę wam tutaj zaserwować gotowy jadłospis na 2000 kalorii, ale chcę to wpleść w takiego loga. <laughs> Chcę to wpleść w takiego vloga, żeby nie było aż tak nudno, bo wiem, że te same przepisy i same nagrywki tej szamy, no to jest takie trochę monotonne, wiadomo. A może coś ciekawego będzie się działo dzisiaj w pracy. Dzisiaj wyjątkowy dzień, ponieważ pewien wyjątkowy człowiek ma swoje 20. urodziny!
O!
<laughs> Także no, liczę, że...
Wyjątkowy dzień, no. Idziemy do pracy, a potem do domu.
<laughs>
Tak spędzam święta.
Także dzisiaj imprezujemy również na ostro, tak jak ostra będzie dzisiejsza jazda we vlogu. <coughs> Dobra, i myślę, że będziemy kończyć ten wstęp, bo
No, może już cały vlog skończyć.
idziemy raczej w gorszą stronę niż w lepszą, także <laughs> przejdziemy po prostu do <laughs> dalszej części vloga. Przepraszam za to, pozdrawiam. Dobra, jesteśmy już w firmie, jest godzina 12, zazwyczaj właśnie tak koło 12 zaczynam swój <laughs> dzień jedzenia, powiedzmy. Nie lubię jeść z rana, zajmuje mi to za dużo czasu i wolę po prostu jak już dojedziemy do firmy, zacznę pracować, zacznę tam sobie wszystko robić i dopiero potem sobie odpalam jedzonko. No i na śniadanie często i dzisiaj też zjadam sobie taką sałatkę z sosem musztardowo-miodowym, więc pokażę Wam, jak ją przygotowuję.
A w dzień niejedzenia, o której zaczynasz?
Dobra, i kolejnym przepisem będzie sałatka. Bardzo często pokazuję ją na Instagramie i bardzo mnóstwo jest zawsze o nią pytań, także będziecie tutaj mieli takiego gotowca. I po prostu kupuję sobie dowolny ten miks sałat, po prostu to jest bardzo wygodne. Przepis jest banalny, także dzisiaj same takie banały.
Tu sobie umieszczam to w misce. O, wypadło. Dobra, do tego bardzo ważnym składnikiem, <laughs> pięknie to wygląda. O.
Wow!
<laughs> Jak do tego doszło?
Jest keratyna z włosów, tak?
Nie.
Mieszasz to z fetą.
<laughs> Czekaj. I to jest ser Tolonis z Biedry, ale wiem, że w Auchan, w Tesco i tak dalej macie sery Favita z tej firmy. I to jest generalnie to samo. Więc Tolonis, Favita, co tam wolicie. Może być też feta prawdziwa.
Nie było widać, ale przy postawieniu również była erupcja.
<laughs> Poleciało. No tutaj o. <laughs> Tutaj poszło.
Sera feta.
No i ten serek sobie dajemy tutaj.
Sera feta. Sera feta. Erupcja.
No to <laughs> zaraz mi miska cała spadnie. Dobra, kolejnym bardzo ważnym składnikiem są pomidorki koktajlowe. O takie, tak wyglądają pomidorki koktajlowe. I musimy sobie to pokroić na połówki albo na ćwiary, jak wolicie. Dobra, pomidorki są już też w misce. No i bardzo ważny element, który nadaje smak, to jest sos. Ja używam sobie sosu musztardowo-miodowego. Nie pokazałam Wam, jak to się robi, ale proporcje są takie, że daję 30 gramów miodu płynnego i około 20-25 gramów musztardy. Do tego troszkę soku z cytryny, czasem dodaję pieprzu, ale tutaj chyba w firmie nie mamy. I troszkę wody. I troszkę wody, żeby to rozrzedzić. No i taki mamy sosik, on jest właśnie taki musztardowo-słodkawy. Także tym sobie zalewam całą naszą sałatę.
Pachnie jak Big Mac.
No. Proste składniki, w miarę zdrowe, w sensie no nic tam nie ma niefajnego. A bardzo fajny smak daje takiej sałatce.
Trosze jak Big Mac, ale trosze mniej kalorii.
<laughs> Dobra, nieważne.
Nie wiedziałem, co się dzieje totalnie.
<laughs> I teraz zdecydowanie najważniejszy element całej układanki, czyli pesteczki. Bez pesteczek nie ma tej sałatki. Więc taki miks to jest dynia, słonecznik i orzeszki pini, ale możecie użyć, nie wiem, samej dyni, samego słonecznika. Polecam dynię najbardziej. No i to trzeba sobie podprażyć. Chciałam przygrać tylko pesteczki, pokazać Wam. Mam nadzieję... O, słychać. I tak brzmi szczęście, moi kochani.
3.
<laughs> Szczęście. A tak nie brzmi dobrze wysławiający się człowiek. Dziękuję.
Witajcie kochani. Pierwszy posiłek mojego dnia jedzenia. Dzień jedzenia zaczynam około 14. Dzień niejedzenia z reguły zaczynam wcześniej. W każdym razie dziś zaczynam o 14 od takich specjałów jak kurczak z makaronem z pieczarkami i z różnymi zielonymi dodatkami. Oczywiście wedle własnego przepisu każdy co uzna za stosowne może dodać. No i cóż, pozostaje życzyć wam mi smacznego. <laughs> Na razie.
No i to danie jest naprawdę banalne, nie ma tu totalnie żadnej filozofii, a jest bardzo pożywne, bardzo smaczne i możecie sobie po prostu zrobić dużo większą porcję i mieć to na 2-3 dni nawet. I tłumaczę, co trzeba zrobić po prostu i będę Wam to po prostu chyba na przyspieszeniu, nie mogę się wysłowić, pokazywać, no bo żeby Was po prostu nie zanudzić, więc to w chwilkę zamkniemy. No więc tak, makaron musimy sobie ugotować według instrukcji na opakowaniu. Mój 10 minut musi się gotować. Kurczaka sobie kroimy w kosteczkę, pieczarki w jakieś tam plasterki powiedzmy. Doprawiamy sobie to, no ja użyję raczej tylko soli i pieprzu. Jeszcze sobie kroimy do tego cebulkę. No i tak, na początku będziemy sobie podsmażać cebulkę z pieczarkami na oliwie. Gdy to się trochę podsmaży, dodamy do tego kurczaka, zaleję to odrobiną wody, żeby się nam tak poddusiło. No a później połączę to z makaronem i będzie wszystko gotowe, więc zaczynamy.
Ty pod dostaw oznaczaj. Oznaczmy tutaj.
100 lat,
100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech
A kto?
Saker! Niech żyje nam!
A teraz jedziemy na jednego. Tu reprezentacja w imieniu wszystkich. Życzymy Ci dużo zdrówka. No niestety to już 29 lat, więc no nie ma co Ci tam życzyć za wiele.
Na długo nie starczy, co byście nie życzyli.
Także myślę, że przynajmniej będziesz miał... Zdążysz wypić te monstery przed końcem. I posłuchać płyty i żebyś nie myślał, że tak skromnie, to po prostu druga część prezentu przyjdzie trochę później, bo
Ale niech każdy zostanie na siłowni.
Damian zamówił w piątek.
Wiem, wiem.
nie wyszło mi.
Wiem, wiem, słyszałem. To jak dla Krzysztofa.
Także powodzenia.
Dobra, dziękuję bardzo.
Właśnie zaspoilowałeś Krzysztofowi, bo nie wiedział, że dostanie coś więcej, ale
Wiedział, już mu to mówiłem przedwczoraj.
nie wiedział, bo nie wiedział.
Dzięki.
Masz interesy.
O kurwa. Tak, już. Tylko obczajam, bo nawet nie widziałem całości tego.
Ja się wczytuję.
Dziękuję.
Jak otworzysz to pudełko, to będziesz
Przestań.
Dobra, to za
No.
zaskoczony.
chwilę.
Jak to on tam śpiewa na płycie, gdy otwierasz tą płytę, to jakbym otwierał mój testament.
Już ze wszystkimi w ogóle.
No.
Guitar Hero.
Ja już bym beknął.
O kurwa, jak mnie ścisnął chyba. Jeszcze raz, proste.
Jeszcze raz wszystkiego najlepszego. Ładnie, nagrałam, dobrze, w razie czego do sądu.
Z tą zaraz.
Nie no, może się dogadamy. Dobra, jest jakoś godzina 16, pora na drugi posiłek dzisiejszego dnia i staram się zazwyczaj robić tak, że jeden wytrawny, jeden słodki, a trzeci to w zależności na co mam ochotę. No chciałam Wam pokazać generalnie trochę mojej pracy, ale tak za co się nie zabieram, to widzę, że są tam rzeczy, których po prostu nie mogę Wam pokazać. Wiecie, jakieś nazwy naszych klientów, kontrahentów, jakieś kwestie cenowe i tak dalej, no nie bardzo <laughs> mogę to po prostu rozpowszechniać, także musicie mi uwierzyć na słowo, że rzeczywiście tu pracuję. Dobra, i ten mój drugi posiłek to omlet taki powiedzmy szarlotkowy. Mocno wyczuwalne jest tutaj jabłko i cynamon, no dlatego taka nazwa. I do tego jeszcze banan i sos bez kalorii. Przygotowanie tego naszego omleta rozpoczniemy sobie od zalania płatków owsianych. Tradycją już jest, że nie jestem przygotowana do odcinka. Byłam przekonana, że tych płatków owsianych mam więcej, a mam ich 20 gramów. No, ale na szczęście mam jeszcze płatki jęczmienne, także sobie tym zastąpię, ale możecie użyć tylko jednych płatków i dowolnych tak naprawdę. Mogą być gryczane, orkiszowe, jakie chcecie.
45 gramów tych płatków i to teraz zaleję sobie wrzątkiem. I wrzątku bardzo niewiele, tak żeby te płatki zmiękły, ale żeby nie rozwodniły nam za bardzo całej masy. Także no u mnie to będzie 90 gramów około tej wody. Zamieszam to sobie, żeby dobrze rozprowadzić i to dosłownie na 3 minutki pod przykryciem, żeby te płatki zmiękły i troszkę napęczniały. W kuchni nie wolno tracić czasu, także w czasie, kiedy te nasze płatki nam tu miękną, my sobie przygotujemy już kolejne produkty, czyli starłam tutaj jedno całe jabłko i pokroiłam w drobniejsze kawałki migdały, 20 gramów tych migdałów tutaj było, także to sobie przygotujcie w międzyczasie. No i teraz te nasze płatki już praktycznie wypiły całą tą wodę i możemy przejść do dalszej części przepisu. I teraz dodamy sobie troszkę proszku do pieczenia. Możecie pominąć ten składnik, ale liczę, że dzięki temu ten omlet będzie trochę bardziej puszysty. Około pół łyżeczki na taką porcję wystarczy. Dobra, póki pamiętam, dodam sobie jeszcze cynamonu. Cynamonu też tak około pół łyżeczki. Teraz do posłodzenia użyję sobie białka. Mój faworyt do wszystkiego to jest zdecydowanie biała czekolada, co zresztą widać, bo znowu mi się skończyła. Dobra, skończyła mi się biała, więc pomieszam sobie ze słonym karmelem. Odżywki białkowej dajemy 20 gramów. I jeśli nie używacie odżywki białkowej, oczywiście każdy ma do tego prawo, nikt nie musi sobie tego wcinać, to po prostu użyjcie jakiegoś innego słodzika, nie wiem, może być to ksylitol, erytrytol i może jakiś aromat fajny, nie wiem, waniliowy, żeby troszkę ta wasza masa nabrała fajnego smaku. Następnie dodam sobie skyra i to jest jogurt naturalny, gęsty. I dodam go sobie 50 gramów. A reszta, to co nam zostanie, oczywiście się nie będzie marnowało, tylko użyjemy tego jako taką, powiedzmy, polewę, no żeby ten omlet nie jeść tak na sucho, powiedzmy. Więc tutaj dałam 50 gramów tego skyra. No i oczywiście bardzo ważnym elementem są też jajka. Nie możemy niestety tego pominąć. I ja używam sobie dwóch całych jajek. Jeśli ktoś ogranicza tłuszcze, ponownie możecie tutaj użyć tylko jednego całego jajka i na przykład dwóch białek albo trzech białek i też będzie spoko. I teraz tą naszą masę musimy sobie zblendować. Na razie nie dodajemy jeszcze tego jabłka, tylko blendujemy te wszystkie składniki, które Wam tutaj podałam. I dopiero teraz do tej naszej zblendowanej masy, jak widzicie, jest to w miarę takie płynne, jednolite. Teraz dodaję sobie główny składnik, czyli jabłko, no bo ma to być omlet a la szarlotka, powiedzmy. I razem z jabłkiem dodaję sobie też migdały. I to wszystko sobie teraz zamieszam dokładnie. I tą naszą masę już przelewamy na patelnię. Właściwie omlet mamy gotowy, także jest to błyskawiczny przepis.
Dobra, szalony dzień. Miałam przyjemność teraz nagrywać z chłopakami film, także polecam wam.
Wątpliwą.
<laughs> Polecam wam go obczaić, jak już będzie, bo końcówka no najlepsza na świecie. Michał powiedział, że nie otrzymał nigdy lepszego prezentu niż to, co się wydarzyło na tym filmie, także koniecznie musicie to zobaczyć. No i co? I nasz dzień, powiedzmy, dobiega końca, w sensie te obowiązki. Jest godzina 20, wracamy teraz do domku. No, z uwagi na to, że Saker ma urodziny, wiemy, że będziemy mieli gości. Wpada siostra z dzieciaczkami, także może się uda <laughs> nagrać jeszcze Adasia. Jeśli nie, to już bym się pożegnała, podziękowała. Jeśli tak, to na pewno jeszcze coś tu wrzucę. No, ale tak już oficjalnie dziękuję bardzo za obecność, za oglądanie i buziaki.